Hej, witajcie w Eurece. Jeżeli podobnie jak ja przynajmniej raz na jakiś czas lubicie obejrzeć film o superbohaterach, być może zastanawialiście się, czy przedstawiane w filmach supermoce mają jakiekolwiek realne podłoże. Może być to dla Was zaskoczeniem, ale zdolności, w jakie natura wyposażyła niektóre zwierzęta, mogłyby wywołać zazdrość u niejednego bohatera komiksów. Aby to udowodnić, w dzisiejszym odcinku prezentuję Wam sylwetki siedmiu zwierząt obdarzonych prawdziwymi supermocami. Miejsce pierwsze. Bazyliszek płatkogłowy. Ta bardzo nietypowa jaszczurka żerująca w pobliżu zbiorników wodnych potrafi w sytuacji zagrożenia lub też polując bardzo sprawnie poruszać się po powierzchni wody. W czynności tej wykorzystuje ona charakterystycznie zbudowane tylne odnóża, jak również długi ogon, który ułatwia zwierzęciu balansowanie ciałem. Ze względu na swój niezwykły talent do chodzenia po powierzchni wody, bazyliszek płatkogłowy znany jest również jako The Jesus Christ Lizard. Miejsce drugie. Bloodhound. Psy rasy Bloodhound, znane również jako psy świętego Huberta, posiadają naprawdę niezwykły zmysł węchu, milion razy silniejszy od tego występującego u człowieka. W rezultacie są one wykorzystywane przez służby porządkowe oraz policję do odnajdywania zaginionych osób, jak również nielegalnych substancji, których zapach psy te są w stanie wyśledzić nawet kilka dni po pierwszym kontakcie. Miejsce trzecie. Orzeł. Orły to latające drapieżniki obdarzone wyjątkowym wzrokiem, dzięki któremu są one w stanie dostrzec cztery razy więcej detali w otaczającym ich krajobrazie niż ludzie. Ich bardzo duże źrenice skutecznie eliminują zjawisko dyfrakcji, czyli załamywania fal świetlnych powodującego zniekształcenie obrazu. Dodatkowo konstrukcja orlich oczu osłania je przed nadmiarem światła słonecznego, a bardzo wysoka ilość komórek światłoczułych sprawia, że ptaki te są w stanie dostrzec ofiarę nawet z odległości wielu setek metrów. Miejsce czwarte. Pchła. Pchła kojarzy nam się z dość odrażającym pasożytem i już ze względu na ten fakt trudno nam dopatrywać się w tym zwierzęciu cech superbohatera. W rzeczywistości jednak pchły potrafią przy zaledwie jednym skoku pokonać dystans nawet trzydziestu centymetrów, co przy średniej długości ciała wynoszącej około trzy milimetry czyni z nich najlepszych skoczków w świecie pod względem długości skoku w relacji do długości ciała. Ten doniosły fakt niestety nie sprawia, że zwierzę to staje się bardziej przyjazne w odbiorze. Miejsce piąte. Szczuroskoczek. Szczuroskoczek wyglądem przypomina rozkoszną krzyżówkę chomika z myszą. Uroda nie jest jednak supermocą tego gryzonia. Dzięki bardzo specyficznej budowie organów wewnętrznych szczuroskoczek doskonale przystosował się do życia na pustyni. Dzięki wydajnemu układowi trawiennemu może on przeżyć całe życie ani razu nie pijąc wody. Całą konieczną do życia wilgoć pozyskuje on bezpośrednio z pożywienia, które składa się w większości z nasion. Biorąc pod uwagę, że szczuroskoczki mogą żyć nawet pięć lat, jest to dosyć imponujący wynik.
Miejsce szóste. Rawka błazen. Jeżeli patrząc na wielobarwny pancerz Rawki Błazna choć przez chwilę pomyśleliście o znanej z kart komiksów postaci Jokera, to nie pomyliliście się. Skorupiak ten jest równie zabójczy. Rawka posiada wyspecjalizowane kończyny w kształcie młotów, którymi potrafi zadawać niezwykle silne i przede wszystkim szybkie ciosy. Atak odbywa się z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę. W rezultacie zwierzę jest w stanie z łatwością ogłuszyć swoje ofiary, jak również na przykład rozbijać skorupy krabów, a nawet atakować większe od siebie ryby. Siła uderzenia jest dodatkowo potęgowana tak zwanym zjawiskiem kawitacji, czyli przemianą cieczy w obłok gazu i niemal natychmiastowego jego zapadnięcia się. Jak zatem widzicie, błazny i klauni potrafią być straszni również w świecie zwierząt. I miejsce siódme. Nieśmiertelna meduza. Na koniec zostawiłem zwierzę o naprawdę niezwykłej zdolności, której nie powstydziłby się nawet największy superbohater. Pewien odkryty pod koniec dziewiętnastego wieku gatunek meduzy, znany jako Turritopsis nutricula, potrafi w sytuacjach kryzysowych doprowadzić do regresu swoich komórek do ich najbardziej pierwotnej formy, by następnie rozpocząć proces rozwoju na nowo. W efekcie te mające zaledwie pięć milimetrów długości stworzenia są de facto obdarzone nieśmiertelnością, gdyż opisany przeze mnie proces regresu i ponownego dorastania mogą one powtarzać w nieskończoność. Oczywiście nie oznacza to jednak, że nie mogą one umrzeć. Jak każde żyjące stworzenie są one narażone na ataki drapieżników, sama zaś zdolność regeneracji zdobywana jest przez nie dopiero po osiągnięciu dojrzałości. Mimo to Turritopsis nutricula jest obecnie jedynym znanym gatunkiem na świecie posiadającym tak niezwykłą zdolność. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę. Jeżeli natomiast chcielibyście poznać dziesięć najbardziej przerażających prehistorycznych bestii, koniecznie zobaczcie odcinek Topowej Dychy, do którego odnośnik znajdziecie po prawej stronie ekranu. Ja się już z Wami żegnam. Jakby co, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Cześć!